Witajcie, to ja, Power Girl, czyli Marianna. No i nagrywam pożegnanie z choineczką, czyli pozbywamy się dzisiaj choinki. Została jeszcze jedna, czy tam dwie bombki. No i zaraz je ściągniemy, potem światełka, no i pożegnamy się z nią. Patrzcie, ile igiełek się tutaj posypało. Zaraz będziemy też oczywiście te igiełki zamiatać. No i pokażę Wam ją jeszcze raz. Z rolkowym aniołkiem na czubku. Ze światełkami. Z bladymi już gałązkami. Oto była ona. Tutaj ostatni raz z zapalonymi światełkami. I tak to już jest. Co roku inna. Żegnaj, choineczko.